Siemanko, ja jestem Filip Hordyński, a ze mną jest...
Pan Balonik!
A dzisiaj mamy gazetę z Lego Ninjago Legacy.
A to właśnie jest kanał Zingsomaniacy.
Zapraszam do oglądania. Okej, pierwszą rzeczą, na którą zwracamy uwagę, jest figurki Lego Loda, lo, Loda, <laughs> Lloyda i Stone Warriora,
Lloyda i Kamiennego Wojownika.
którą już sobie tu otworzymy i złożymy na nagraniu oczywiście.
No oczywiście! Bo przecież my lubimy e, kanał Zingsomaniacy, bo, bo tym razem dzisiaj otwieramy gazety Lego Ninjago Legacy po raz pierwszy.
Hmm, tylko jak to się otwiera? <laughs> O, tak po prostu. <laughs> Ja się tam trudzę, więc dobrze.
Klocki
Najpierw wyciągniemy głowę.
Lloyda.
Tak, i tu już składamy
Ojciej.
całego, tu damy głowę. Oczywiście jak pan Balonik będzie składał, to tego nie nagramy, on nagramy tylko saszetkę. Bo, bo po co nagrywać dwa razy w sumie to samo, co nie?
No.
A, a tu można mieć dwie minki na nim. Okej, tego nie wiedziałem.
Okej.
Jest i...
Więc jeszcze jego maskę jako fartuch.
Jaki fartuch.
A nie wiem jak.
To jest maska. Po prostu maska.
Maska i jego złoty miecz jako ja mam. Tylko ja mam Lloyda z zakazanego Spinjitzu.
Wow. Oj. Dobra. Już tu mu damy mieczyk. O, i spadło.
Ojej.
Mhm.
<laughs>
Okej. I już trzyma swój miecz, więc tak wygląda figurka Lloyda.
Lloyda.
Teraz złóżmy.
Kamiennego wojownika.
Dokładnie.
A to będzie dzisiaj długi odcinek?
Jaki drugi? Pierwszy.
Długi, długi.
A długi. Długi.
No chyba może będzie długi dzisiaj.
Długi na pewno.
No nie wiem na ile minut.
Też nie wiem, zobaczymy na ile.
Może na piętnaście albo szesnaście. Na pewno myślicie, że Filip zweryfikował konto.
Albo...
Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu.
Ale skąd widzowie mogą to wiedzieć? Znowu mam problem z złożeniem miecza. To jest ciężkie. Okej, jest! I tak wyglądają nasze minifigurki Lego.
Lego.
Tu nawet ładnie się prezentują, mi się podobają, ale kolejną rzeczą, na którą zwracamy uwagę, jest ta karta limitowana y, Mrocznego Władcy.
Mrocznego Władcy.
Kozak, moja pierwsza limitowana karta, a teraz otworzymy ym, pana balonika gazetkę i otwieranie saszetek, czyli coś, na co na pewno czekacie.
Okej, a teraz coś, na co czekaliście, czyli saszetki z Lego Ninjago. Otwieramy pierwszą.
I tym razem ja mam z Jayem, a Filip z Kolem.
Okej.
Saszetkę. Uwaga, saszetka Filipa Hordyńskiego. Dowiemy się, co dzisiaj będzie w tej saszetce. Może będą jakieś powtórki, albo nowe karty, albo fajne karty.
Okej, widzę pierwszą rzecz, czyli puzzle, ale ja tego puzzla mam chyba? Gdzie mam karty? To jest ten puzzle, którego mam? Nie, tego puzzla nie miałem, więc... Potęga Spinjitzu z Zane'a.
Żadne.
Nie. <gasps> Cyfrowy Zane!
Jako kartę.
Co? Cyfrowa karta Zane! Co?
Dwie karty neonowe w jednej paczce.
Co?
Cyfrowa Nia i cyfrowy Zane.
Co?
<laughs>
Nie wierzę! Co? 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 Aha! A rzadką kartą jest Awatar Kola.
Jak...
Powtórka. <laughs>
<laughs> No jakoś nie wiem, czy możemy się wymienić.
No niestety. Ale jak można było trafić dwie te karty? Co?
Co?
Dobra, teraz otwieram saszetkę pana balonika.
Czyli moja z Jayem.
Ja nie wierzę w to. O.
Dobra. O, mamy puzzle. Um, drugi.
Mamy puzzle.
Drugi puzzle.
Drugi puzzle. Tu mamy...
Uwaga.
Aha, trzy, dwie, trzy, ten. Więc mamy płomiennego pogromcę i pustynnego Kaja.
O, o, moja ulubiona karta.
A rzadką kartą jest potężne, szalone szczury.
Ja cię, jako karta holograficzna.
Zawsze się trafia, ale co mi, my mamy dzisiaj farta? Ty trafiłeś dwa puzelki, ja trafiłem dwie te...
Karty neonowe.
I jak to się stało? Jaka jest na to szansa w ogóle? <laughs> Dobra, ale żeby nie przedłużać, to lecimy do przeglądania gazetki.
Jasne, że tak, Filipie Hordyński.
Okej, tutaj. Więc otwieramy tutaj, odłożymy sobie. I więc najpierw mamy...
No.
Aha, dobra.
Wielki kamienny wojownik.
Okej, mamy tutaj komiks.
Komik.
Zobaczymy, co będzie tu dalej, oprócz komiksu. Komiksów raczej już nie będziemy czytać, tak jak na początku to miało miejsce.
No.
Okej, tu mamy plakat.
Z figurkami.
Okej, to tutaj pokażę wam. Mamy Kol kontra kamień.
O, Kol kontra Kamienny Wojownik, a ja na swojej tapecie mam Zane kontra Nindroid.
Okej, postaram wam to jakoś inaczej pokazać. Wezmę kamerę do ręki i tak właśnie wygląda y, ten plakat. Bardzo ładny plakat. Z drugiej strony. Mam nadzieję, że też będzie coś ładnego. Aha, wszystkie figurki. Pan balonik, potrzymasz tak?
Tak, oczywiście.
Chwilkę.
Dobra, ja przeczytam, jakie są figurki.
Okej. O, takie są.
Złoty Mech, Złoty Lloyd, Lloyd, e, dżunglowy ścigacz, Jay, piorunowy pojazd, Kol, Mech Kola, mroczny władca, Nindroid z piłą, kamienny wojownik, dwa z kuszą, e, kamienny wojownik z lodowym mieczem i Lord Garmadon, Kai i Smok Ognia i Mistrz Wu.
W samym środeczku. Dobrze.
Tak, w samym środeczku.
Okej. Więc możemy ten, na pewno sobie gdzieś go przykleję. <laughs> Ale idziemy dalej. Mamy tu reklamę. Albo... Chodź, przytrzymasz?
Ja przeczytam.
No to trzymaj tak.
Ja przeczytam.
Ale nie musisz czytać, tylko przytrzymaj. O tak. I ten. I ja będę tak trzymał, żeby było widać całą gazetkę oczywiście.
No.
No, dobra. Następną na następnej stronie zobaczmy, co będzie. Tu mamy ognisty kamień i super łotry z Ninjago. Kamienny, kamienny samuraj teraz.
Część szósta. Ojej.
Kamienny samuraj się śmieje. Ale to niedługo potrwa. Dobrze. Aha! Do wycięcia i kolekcjonowania. Dobrze, to zobaczmy, co będzie na następnej stronie.
Dobrze.
Czekaj. Albo dobra. Nie, nie, dobrze, dobrze. Wszystko dobrze. No, dawaj następną stronę. Mamy Łotrzy twardzi jak skała. Ym, trening żywiołu Zejna. Część pierwsza. A i tu są takie łamigłówki.
No.
Ogólnie nie będziemy ich rozwiązywać, żebyście sami je zrobili, ale tak ona wygląda. Yy, na następnej stronie, co będzie się czyhać. O, oczywiście tu jest napisane misja, a tu jest logo Zingsomaniaków. <laughs>
W poprzednim numerze było trening żywiołu Kaja.
Aha, trening żywiołu Zejna jeszcze jest.
No, żywioł Zejna, część druga.
Okej, tu tak wygląda. Tu mamy Legacy, epickie pojedynki.
Seria dla kolekcjonerów i trzeba to wyciąć.
Aha, też to trzeba wyciąć. Okej.
Ja niestety nie oglądam teraz Lego Ninjago, ale jak był pierwszy sezon, to oglądałem. Oglądałem mniej więcej do tego momentu, gdy się okazało, że Zane jest y, tym.
Lodowym cesarzem.
Tak, to do...
To było w sto trzydziestym odcinku.
No, no to gdzieś wtedy skończyłem. Nie, ja się dowiedziałem, że on jest robotem, to wtedy.
Dalej.
Mamy podlejsz, podły podlejszy, sezon dwa. Atak ciemności. No, tak wygląda ogólnie. I Lego Batman. <laughs> Kolejna reklama.
Taka reklama z takim rabusiem.
O Jezus, pan Zagadka. Człowiek Zagadka. No, pamiętam to. Tutaj mamy fakty.
Dobra.
Złoty mech daje czadu. Tup, tup. <laughs> Tup, tup. Okej. Na następnej stronie mam nadzieję, że też będzie coś fajnego.
Uwaga, to już przedostatnie strony.
Aha, złote bronie, czyli... O.
I tu są prace.
Ej, to jest ładne, to jest nawet ładne.
No. Nom.
Czekaj, musimy złapać fokus. Igor z kamienia, okej. Tu mamy Szymona z Pablanic, fajne też. Mikołaj z Bytomia. O, to też mi się podoba. W miarę to. Ale to mi się najbardziej podoba. To jest ładne strasznie, nie?
No.
O, i tu można wygrać co? Potęga Spinjitzu Zane'a. Potęga Spinjitzu Jaya.
I albo potęga Spinjitzu Kaja kontra Samuraj.
O, fajne rzeczy. Tu są oczywiście rzeczy do zgłoszenia, więc...
No, to jest ankieta i kupon konkurs, konkurs, konkursor.
Konkurs. Konkurs, po prostu konkurs.
I w, o, i w następnym numerze dwie minifigurki.
O, Wu kontra Shulkin.
O, i pa...
Skulkin. Fajnie, na pewno kupimy, więc czekajcie do następnego miesiąca. Nie, nastąpi trzydziestego lipca.
Nastąpi. A teraz zobaczymy na akcję Lego.
Oj, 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 to długo.
Lego Star Wars numer sześć, Lego Batman numer trzy i Lego Hidden Side numer cztery, którego nie kupiłem poprzedniego numeru, który był z... To nie, nie pamiętam, kto to był.
Ale tutaj są y, najnowsze gazetki Lego, więc też można zakupić. My tego raczej nie będziemy. Ten my na razie się tylko w Lego Ninjago. Ale jeśli odcineczek się spodobał, zostawcie łapkę w górę.
Jeśli się wam nie spodoba film, to zostawcie łapkę w dół.
Dokładnie, jeśli nie chcecie, żeby ominął was żaden odcinek, na przykład odpakowywania gazetek, gdzie można takie fajne karty zdobyć, albo takie fajne gazetki, minifigurki,
No.
O takie.
No.
O, gnomik. Ym, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem. To nas bardzo wspiera. Yy, żegnam was ja.
Żegna się pan Balonik
Żegna się Gnom Sebastian.
i Kuciak Maciek.
Dobra, cicho już.